S O S dla czystego powietrza. Podejmij walkę o oddech. Twoja postawa ma znaczenie. Wspólnie zadbajmy o nasz dom. Dolny Śląsk walczy o oddech.
Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Przylasku. Prosimy o wsparcie. Wasza pomoc jest ogromna. Numer konta osiem pięć jeden zero dziewięć zero jeden dziewięć pięć pięć zero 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 jeden trzy sześć zero jeden dziewięć jeden trzy zero. Telefon do schroniska pięćset jedenaście dziewięćset osiemdziesiąt cztery pięćset dwanaście. E-mail schronisko małpa e myślnik izery kropka e u.
W dzień nie szukaj gwiazd, szukaj ich na hali R C S w Lubinie. Już dwudziestego szóstego stycznia na piątej edycji Gali Disco wystąpi aż czternastu artystów. Afterparty, Czadoman, Cleo, Powerplay, Piękni i Młodzi, Defis, Playboys, Cleaver, Dave, D J Disco i M C Polo, Bajera, Luca Rossi i Excited. Baw się razem z nami. Więcej informacji na w w w kropka galadisco kropka p l.
Senator Krzysztof Mróz zaprasza na spotkanie z Bartłomiejem Wróblewskim, posłem na Sejm Rzeczypospolitej, podróżnikiem, alpinistą, zdobywcą Korony Ziemi. Spotkanie odbędzie się w najbliższą sobotę, dwudziestego szóstego stycznia, w sali konferencyjnej Książnicy Karkonoskiej przy ulicy Bankowej dwadzieścia siedem w Jeleniej Górze.
Rusza projekt Zima.
Wyciągi narciarskie, trasy zjazdowe i biegowe, snowparki, tory saneczkowe dla maluchów, nocna jazda na nartach. To wszystko dla tych, którzy kochają sporty zimowe. A do tego świetna baza hotelowa i gastronomiczna z regionalnymi potrawami. Już ten weekend, dwudziestego szóstego stycznia, zapraszamy Państwa do Zieleńca. Czekamy na stoku.
Plan władz miasta na dalszy remont teatru.
Ustalenie i decyzje zapadły.
Co z terenem po targowisku Flora?
Nieużywane pawilony wywozimy, rozbieramy.
E C O Jelenia Góra gotowe jest przyłączać kolejne budynki.
Bardzo serdecznie zapraszam do spółki.
To jest serwis informacyjny Telewizji Dami. Witam, Paweł Gusza, zapraszam. W zeszłym tygodniu marszałek Cezary Przybylski spotkał się z prezydentem Jeleniej Góry. Rozmowa dotyczyła remontu teatru imienia Cypriana Kamila Norwida.
Czy spotkanie prezydenta Jerzego Łużniaka z marszałkiem Cezarym Przybylskim przyniosły zamierzony efekt? Czy miasto będzie musiało pokryć część kosztów remontu teatru imienia Cypriana Kamila Norwida?
Ustalenie i decyzje zapadły. Teatr rozlicza tę inwestycję do, z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. My za to zadanie płacimy, natomiast pozostały remont będzie realizowała, realizował teatr przy pomocy miasta Jeleniej Góry.
Ustaliliśmy, że będziemy starali się wyjść z tej sytuacji tak, żeby obydwie strony były zadowolone i mam nadzieję, że takie rozwiązanie, które wstępnie zaproponowałem, zostanie przyjęte i będziemy mogli i marszałek, czyli zarząd województwa będzie usatysfakcjonowany i my tutaj jako Jeleniogórzanie i teatr też powinniśmy wyjść z tej trudnej sytuacji pozytywnie.
Czyli jakie jest to rozwiązanie?
Jak zostanie zrealizowane, to powiem.
Przypomnijmy, prace miały zakończyć się w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, jednak między innymi ze względu na zły stan stropów i wydłużający się remont terminu nie udało się dotrzymać. Pierwszy etap to koszt około dwudziestu milionów złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent miały pokryć środki europejskie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Te środki obecnie ulegną zmniejszeniu.
To jest porozumienie wynikające z prawa, tak? Są to, są to przesłanki formalno-prawne. Ja chciałbym, żeby było naprawdę takie przeświadczenie, że mi równie zależy na realizacji każdego zadania, tak jak beneficjentom. Jeżeli już został wyłoniony beneficjent z, i, i ta inwestycja, zadanie, projekt realizowana jest, realizowana jest środków unijnych, to ja jestem gorącym orędownikiem doprowadzenia tego do, do końca. Natomiast jeżeli, jeżeli są możliwości, to idziemy na rękę, wydłużamy tego terminu. W tym przypadku takiej możliwości nie ma. To zadanie zostało, czy firma weszła na budowę z półrocznym opóźnieniem, a to jest akurat ten czas, w który, w który można byłoby w terminie zrealizować. W przypadku tego konkursu nie ma możliwości wydłużenia terminu.
Skoro nie ma mowy o wydłużeniu terminu, jedno jest pewne, miasto będzie musiało wyłożyć pieniądze z własnej kasy na dalszą część remontu. O jakich konkretnie kwotach mowa, będziemy Państwa informować na naszej antenie, kiedy projekt zostanie sfinalizowany. Czy finał tej sprawy skończy się w sądzie, to również nie jest przesądzone.
Porządkowany jest teren targowiska Flora znajdującego się w centrum Jeleniej Góry. Likwidowane są między innymi nieużywane pawilony. Co dalej będzie działo się z tym terenem? O tym Kamila Krawiecka-Bryl.
Te pawilony kiedyś były oblegane zarówno przez mieszkańców, jak i turystów. Życie na targowisku Flora zaczynało się wczesnym rankiem. Czasy świetności niestety minęły, obecnie część pawilonów działa, ale część jest likwidowana.
Nieużywane pawilony wywozimy, rozbieramy i będziemy chcieli teren zagospodarować na ogólnodostępny parking, żeby powiększyć parking, który istnieje w chwili obecnej.
W lutym przedstawiciele targowiska Flora mają zamiar spotkać się z prezydentem Jerzym Łużniakiem. Rozmowa dotyczyć będzie między innymi obniżenia stawek za czynsz.
Na chwilę obecną w miesiącach zimowych dokładamy około trzech tysięcy do różnicy między kosztami a przychodami. Będziemy prowadzić rozmowy z miastem na temat obniżenia czynszu, żeby jeszcze jakiś czas kupcy mogli tutaj handlować.
A są tacy, którzy handlem zajmują się naprawdę długo, tak jak pan Józef.
Ja już sprzedaję, wie pani co? No chyba, chyba pani tyle lat nie ma chyba. No już czterdzieści pięć lat.
No. czterdzieści pięć lat już handluję.
Pan Józef narzeka na brak klientów.
No, przychodzą, ale rzadko, no. Teraz mróz jest, wie pani, no. No rzadko, mało przychodzą, no. Więcej tam idą na Zabobrze, bo tam, tam jest większy rynek, no. Chodzą, wie pani, po tych Biedronkach teraz, bo tam nawiedzą, wie pani, byle jakiego towaru. No, tam te, tego chińskiego nawiedzą i sprzedają. Jedna pani przyszła, to mówi, że tydzień pochodziła w kapciach i rozwaliły się.
Dlaczego jest tak ciężko, jak pan myśli?
No po prostu tutaj miasto, jeśli chodzi o centrum miasta, się wyprowadziło na, na Zabobrze, no, do galerii na, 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 i na Zabobrze, tam gdzie mieszka większość ludzi. To, to był, ten rynek był kiedyś typowo turystyczny, gdzie przyjeżdżali Czesi, Niemcy. W tej chwili im się już nie opłaca, no a, a ludzie, którzy mieszkają na Zabobrzu, nie przyjeżdżają na zakupy do miasta. Ciężko będzie, chyba że miasto jeszcze ma jakiś pomysł na, na zagospodarowanie terenu wokół. Może kiedyś były takie koncepcje, żeby tutaj na terenie parkingu gdzieś coś jak wybudowałby y, jakiś market y, w pobliżu, tak jak na Zabobrzu jest Biedronka przy, przy targowisku, to trochę to też naciągnęło klientów.
O finale rozmów spółki kupieckiej Flora z prezydentem Jerzym Łużniakiem będziemy informowali Państwa na naszej antenie.
Mieszkańcy ulicy Wróblewskiego w Jeleniej Górze w ostatnich dniach wysłali do Urzędu Miasta list z pytaniami o inwestycję przeprowadzaną na ich osiedlu przez spółkę E C O Jelenia Góra. Pismo dotyczyło między innymi możliwości przyłączenia się do nowo powstałej sieci. Jak to zrobić? O tym w naszym materiale. W dwa tysiące osiemnastym roku E C O Jelenia Góra przeprowadziło szereg inwestycji w budowę nowej sieci ciepłowniczej. Niektóre nadal trwają. Jednym z większych zadań jest te realizowane przy ulicy Wróblewskiego, na które spółka uzyskała wsparcie z unijnych funduszy. Docelowo do ciepła z dala czynnego mają zostać podłączone nowe budynki powstające w okolicy zakładu uzdatniania wody przy ulicy Wróblewskiego. Na tym nie koniec, bo do sieci mogą zostać przyłączone kolejne obiekty, zapewnił nas przedstawiciel spółki E C O Jelenia Góra.
Nasze możliwości w zasadzie to są nieograniczone. Wszystko zależy od odbiorców ciepła. Jeżeli są chętni, to my rozpoczynamy cykl inwestycyjny w każdej chwili.
Aby go rozpocząć, należy skorzystać z procedury, która określana jest mianem trzech kroków do przyłączenia.
Pierwszym krokiem jest druk zapytania o możliwość podłączenia. Jest on do pobrania na naszej stronie internetowej i w tym zapytaniu prosimy o podanie nam podstawowych informacji dotyczących lokalizacji obiektu przyłączanego, powierzchni tego obiektu, ilości osób, jaka zamieszkuje w danym obiekcie.
Po uzyskaniu tych informacji w ciągu kilku dni udzielana jest odpowiedź o możliwości przyłączenia.
Jednocześnie załączamy od razu druk o wydanie technicznych warunków przyłączenia i jest to drugi krok do przyłączenia.
Tak zwany drugi krok, gdzie po wydaniu technicznych warunków przyłączenia od razu wysyłamy umowę przyłączeniową, która po podpisaniu przez zainteresowane strony rozpoczyna cykl inwestycyjny przyłączenia.
Ostatnim krokiem jest podpisanie umowy ze spółką na dostawę ciepła.
Bardzo serdecznie zapraszam do spółki, do tego, żeby podjąć współpracę, zmierzyć się z nowoczesnością, z czymś, co pozwoli nam oszczędzić nasze środowisko i z czymś, co dla Państwa będzie komfortem, wygodą i bezpieczeństwem.
Więcej na ten temat będzie można dowiedzieć się z programu, który wyemitujemy dzisiaj zaraz po serwisie informacyjnym. Film zostanie także zamieszczony na profilu na Facebooku T V Dami Jelenia Góra. Gotowy jest już nowy repertuar kina Lot. Od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego stycznia wyświetlane będą dwa filmy. Miszmasz, czyli Kogel Mogel trzy oraz Chłopiec z burzy.
Grandpa, tell me about growing up on the beach.
It was called Ninety Mile Beach.
Kilkuletni chłopiec znajduje na plaży osierocone przez myśliwych małe pelikany. Postanawia zaopiekować się nimi. Uczy je polować, latać, bawi się z nimi, staje się ich przyjacielem. Tę historię wspomina po latach swojej wnuczce. Dziewczynka jest w konflikcie z ojcem, biznesmenem, który chce zezwolić na uruchomienie w tym rejonie kopalni. Inwestycja z pewnością odbije się na lokalnym środowisku, czemu sprzeciwia się nastolatka. Konflikt narasta. Co z tego wyniknie? O tym w filmie Chłopiec z burzy.
He's a good boy. You're a lucky man.
To jest jakby luksusowo.
Zarysowała ci samochód.
Co ty? Poczekaj!
Starałam się wychować moją córkę na silną, atrakcyjną kobietę, taką jakby jak ja.
Druga propozycja to kontynuacja kultowej polskiej komedii Miszmasz, czyli Kogel Mogel trzy. Główna bohaterka Kasia mieszka nadal we wsi Brzuski i walczy z zalotnikiem Staszkiem Kolasą. Niespodziewanie do Polski wraca jej syn Marcin i od razu wpada w kłopoty. Wszystko przez niecodzienny biznes. W rodzinie Wolańskich w Warszawie wybucha kryzys. Wolański i córka uciekają z domu i postanawiają odwiedzić Piotrusia, który wiedzie wygodne życie. Następnie ruszają w nieznane, a finał tej wycieczki znów przejdzie do historii.
Holandka czy Chinka? Japonka. Polka to ja jestem. Zrób mi
Więcej szczegółów na temat seansów można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka kino myślnik lot kropka p l. A teraz skrót pozostałych informacji.
Do Dolnośląskiego Parku Innowacji i Nauki wpłynęły trzy oferty na realizację budowy Dolnośląskiego Centrum Sportu w Jakuszycach. Najtańsza propozycja opiewa na kwotę stu siedemdziesięciu pięciu milionów złotych. Teraz wszystkie oferty będą sprawdzane przez zespół ekspercki. Samorząd województwa chciałby, aby budowa rozpoczęła się wiosną tego roku, informuje portal internetowy jelonka kropka com. Sąd Najwyższy oddalił kasację obrońcy Piotra G. ze Zgorzelca, skazanego przez Sąd Okręgowy w Jeleniej Górze na dożywotnią karę więzienia za śmiertelne podpalenie dwóch mężczyzn w salonie gier. Tym samym kara dożywocia stała się ostateczna. Cały artykuł poświęcony tej sprawie znajdą Państwo również na stronie internetowej jelonka kropka com. Jak informuje Przegląd Lubański, jeszcze w tym roku Ministerstwo Obrony Narodowej chce wyremontować linię kolejową z Zebrzydowej w gminie Nowogrodziec do Żagania. Inwestycja ta będzie miała na celu zabezpieczenie i wzmocnienie transportu kolejowego do przewozu zaopatrzenia pododdziałów jednostek wojskowych w Bolesławcu, Świętoszowie i Żaganiu. Modernizowany będzie czterdziestoczterokilometrowy odcinek torowiska. To wszystko w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. W imieniu Kamili Krawieckiej-Bryl zapraszam na jutrzejsze wydanie o stałej porze. Dzisiaj w konkursie do wygrania mamy zaproszenie do Kina Lot. Aby je zdobyć, należy podać przynajmniej jeden tytuł filmu z obecnego repertuaru Kina Lot. Na odpowiedź czekamy w czwartek w godzinach od ósmej do dziesiątej pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt zero pięćdziesiąt. Koszt połączenia zgodnie z taryfą operatora. Regulamin konkursu dostępny jest na stronie internetowej w w w kropka t v dami kropka e u.
Na rachunki, na lokal pod własny biznes, na rozwój firmy. Potrzeb jest wiele, ale skąd wziąć pieniądze? Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego oferuje pożyczki dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw na wyjątkowo atrakcyjnych warunkach. Oprocentowanie już od dwa i osiemdziesiąt pięć setnych procent, bez dodatkowych opłat i prowizji. Środki możesz wykorzystać na cele obrotowe lub inwestycyjne związane z bieżącą działalnością firmy, na przykład zakup środków trwałych, surowców i materiałów czy modernizację przedsiębiorstwa. Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego. Wiemy, jak wspierać lokalnych przedsiębiorców. Robimy to od dwudziestu pięciu lat. w w w kropka k a r kropka p l.
W związku z dynamicznym rozwojem firmy L B F, technika wentylacyjna S P Z O w Starej Kamienicy poszukuje kandydatów na stanowisko spawacz metodą T I G M A G. Główne zadania? Spawanie elementów wentylacyjnych i konstrukcyjnych ze stali węglowej, ocynkowanej, kwasoodpornej i nierdzewnej. Wykonywanie poleceń kierownika do spraw produkcji i realizacja powierzonych projektów w zakresie spawania. Oczekiwania od kandydatów: wykształcenie zawodowe lub techniczne, doświadczenie w pracy na stanowisku spawacza, znajomość rysunku technicznego, znajomość branży metalowej, podstawowa wiedza w zakresie metod spawania i obróbki blachy, gotowość do pracy w systemie zmianowym, gotowość do wyjazdów służbowych również za granicą. Oferujemy atrakcyjne i motywacyjne warunki zatrudnienia, umowa o pracę i premia, pracę w międzynarodowej firmie ukierunkowanej na stały rozwój, przyjazną atmosferę pracy, możliwość szybkiego rozwoju zawodowego i podnoszenia kwalifikacji, szkolenia i kursy podnoszące kwalifikacje, fundusz socjalny, ubezpieczenie grupowe i zdrowotne. Aplikacje zawierające C V i list motywacyjny prosimy przesyłać na e-mail adam kropka telega małpa l b f kropka com kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć siedemset pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć. Wysyłając dokumenty, prosimy o załączenie klauzuli dotyczącej zgody na przetwarzanie danych osobowych dostępnej na naszej stronie w w w kropka l b f kropka com kropka p l.
Salony meblowe Mebel Land. Z nami urządzisz całe mieszkanie. Posiadamy meble z litego drewna, z M D F-u, jak i z płyty laminowanej. Współpracujemy z najlepszymi polskimi producentami.
Zajmujemy się również projektowaniem i montażem kuchni i szaf pod wymiar. Mamy bogatą ofertę mebli tapicerowanych, w tym narożników z funkcją spania codziennego. Służymy fachowym doradztwem i miłą obsługą. Transport gratis. Zapraszamy do naszych salonów w Bolesławcu i w Olszynie, a także na naszą stronę internetową w w w kropka mebel myślnik land kropka p l.